Muszę się przyznać, że jednego wersetu z dzisiejszego czytania zdarza mi się dość często używać jako błogosławieństwa. Bardzo lubię to słowo. Witajcie drodzy spiżarnianie, witaj Joanno.
Witaj, Przemo, jestem zaintrygowana. Którego wersetu?
Słuchaj, ja będę dookoła niej murem ognistym. I to wiesz, to jest, mówi Pan.
Wow.
I mówię, niech Pan będzie murem ognistym wokół ciebie, niech cię strzeże. Nie? Tak mi się podoba ten obraz. Jest taki bardzo sugestywny.
Super.
Nie wiem, czy to jest takie męskie, ale w każdym razie podoba mi się to.
Super. Bez przesady. Natomiast mnie podoba, znaczy dla mnie jest bardzo ważne, że Jerozolima może pozostać bez murów. Nie trzeba się obwarowywać. Tak, nie trzeba budować zabezpieczeń. Pan Zastępów osłoni Jeruzalem, osłoni nas, co nie, bo to my się kryjemy pod tym. O, idźmy do słowa może, co?
Idźmy do tego słowa właśnie. A dzisiejsze czytanie jest z Księgi Zachariasza, rozdział drugi, wersety od piątego do dziewiątego i później czternasty i piętnasty a, czyli pierwsze zdanie z tego piętnastego wersetu. Podniosłem oczy i patrzyłem. I oto zobaczyłem człowieka ze sznurem mierniczym w ręku. Dokąd idziesz? Zapytałem. A on rzekł, chcę przemierzyć Jerozolimę, aby poznać jej szerokość i długość. I wystąpił anioł, który do mnie mówił, a przed nim stanął inny anioł, któremu on nakazał. Śpiesz się i powiedz temu młodzieńcowi, Jerozolima pozostanie bez murów, gdyż tak wiele ludzi i zwierząt w niej będzie. Ja będę dokoła niej murem ognistym, mówi Pan, a chwała moja zamieszka pośród niej. Ciesz się i raduj, córo Syjonu, bo już idę i zamieszkam pośród ciebie, mówi Pan. Wówczas liczne narody przyznają się do Pana i będą ludem Jego i zamieszkają pośród ciebie. Amen. Ostatni werset wyjaśnia w zasadzie, dlaczego tam tych murów nie może być. Bo jak wszystkie narody przyjdą i zamieszkają pośród ciebie, no to się nie zmieszczą w tej Jerozolimie. To jest takie małe miasteczko w sumie.
Tak, oczywiście. I teraz dwie sprawy bardzo ważne. Po pierwsze, nie traktujemy tutaj słowa Jerozolima dosłownie. Pamiętajmy, że tu nie chodzi o miasto Jerozolima, tylko chodzi o przestrzeń przebywania z Bogiem. Dlaczego jest mowa o Jerozolimie? Dlaczego ona staje się takim paradygmatem? Dlatego, że Pan Bóg zechciał w pewnym czasie historii tam wybrać swoje mieszkanie, swoje przebywanie. I rozumiemy słowo mieszkanie, a słowo dom. <laughs> Tak? Jakby, i to jest fajne rozgraniczenie, mimo że świątynia nazywana jest domem Boga, ale de facto przestrzenią przebywania Boga jest cały świat, a tutaj Pan Bóg jest uchwytny dla nas. I Jezus mówi Samarytance, Tak, Bóg jest duchem i chce, żeby Jego prawdziwi czciciele, czyli ci, którzy uznają Go za Boga, oddawali Mu cześć, czyli spotykali się z Nim zgodnie z Jego tożsamością, czyli w duchu i prawdzie, czyli w, w taki jakby uznając Jego tożsamość, uznając e, sprawdzalność Jego obietnic, przekaz wiarygodno, wiarygodny Jego słowa. Więc dzisiaj mamy zaproszenie do przebywania z Bogiem, a nie na pielgrzymkę do Jerozolimy, tak żeby to wszystko było jasne. Stąd tekst, który dzisiaj nam się pojawia, to ciesz się i raduj, córo Syjonu. Dobrze wiemy, że relacje ojcowsko-synowskie czy ojcowsko ojca z córką są relacjami, które budują obie strony. Syjon potrzebuje się zgodzić na to, żeby funkcjonować jak córka, tak? I to nie tylko chodzi o to, że Pan Bóg uznaje Syjon za córkę, ale także Syjon uznaje Boga za, za ojca. Syjon jest oczywiście nazwą wzgórza, na którym zbudowana była świątynia jerozolimska, więc chodzi o taki, jakby właśnie o, dokładnie o to miejsce, czyli o to, że my a, akceptując, przyjmując, afirmując fakt, że Bóg jest obecny tutaj, mówimy dzięki, bo dzięki temu, że jesteś tu obecny, możemy rozpoznawać swoją tożsamość, rozpoznawać, jak nas widzisz, jak nas traktujesz jako dzieci i wchodzić właśnie w taką relację. Zatem to nie chodzi o to, że jak postawiłeś nogę na Syjonie, to już jesteś synem Bożym, a jeżeli nie postawiłeś nogi na Syjonie, czy nie postawiłaś, to ani synem, ani córką nie jesteś, nie ma w ogóle takiej opcji. To nie jest tak. I teraz co się dzieje? Na skutek tego spotkania ludzie się przyznają do Boga. Ludzie przyjmują e, obecność Boga. Wszyscy. E, jesteśmy w czasach Ezdrasza i Nehemiasza, bo już to nazwisko Zachariasz, to imię Zachariasz padło wcześniej. Czyli jesteśmy w czasach powrotu z niewoli babilońskiej, w czasach perskich, akomodacji do zgliszczy, można by było powiedzieć, czasów takiego, takiego, takiej reformy społecznej, reformy religijnej, oddalania żon obcych, żeby, jest taki nurt, żeby wzmocnić przynależność i taką, no, przez prawo wzmocnić wierność Bogu, no ale no każdy ma głowę na swoją epokę. Jest to czas podziału pomiędzy Królestwem Północnym a Południowym. Jakby wykształca się grupa Samarytan, bo nie zostają dopuszczeni do odbudowania świątyni jerozolimskiej, więc animozje bardzo silne, takie wewnątrz jednego narodu, powiedzielibyśmy. I teraz mamy Boga, który mówi, może byście wzięli pod uwagę mnie.
Jakby obwarowujecie się, jakby walczycie ciągle, tak? Ciągle jest akcent na to, jak tu się kurka uzbroić, tak? Jak tu się zabezpieczyć. A Pan Bóg mówi, ja jestem tutaj Panem. Co to znaczy, że jest człowiek ze sznurem mierniczym? Zawsze jak spotykamy tego typu obrazy, to warto się zastanowić, co to znaczy, że się coś mierzy. Jaka to jest informacja o tej rzeczywistości. No nie da się zmierzyć buta przez internet. Możesz wiedzieć, jaki on jest długi, ale nogi tam nie wsadzisz. I co znaczy mierzenie? Mierzenie znaczy, że to jest tutaj, jest realne, jest uchwytne dla nas. Mierzenie, ktoś, kto może mierzyć? No nie zmierzysz buta sąsiada, musisz go poprosić, czyli mierzenie oznacza własność, w której, jakby, którą to coś stanowi dla ciebie. Jeżeli Pan Bóg wysyła człowieka z sznurem mierniczym, to znaczy, że informuje, słuchaj, jest, to jest moje miasto, to jest moja przestrzeń, ja tutaj funkcjonuję. Chcesz poznać? Tak, Pan Bóg mówi, ja, ja jestem tutaj Panem, a wy to poznajecie. Poznajecie moje władanie, poznajecie moje, jakby moją opiekę, poznajecie moi, mój porządek, tak, moją wszechmoc na konkretach tej obecności. I Bóg mówi, ale będzie inaczej niż myślicie. I tu jeszcze, bo zaraz ci oddam głos, ale jedna taka bardzo cenna rzecz. Ten tekst jest pokrojony i trochę miałam taką pokusę, żeby ci powiedzieć, dobra, przeczytajmy jeszcze to, co jest pomiędzy. Ale ten sposób pokrojenia jakby stworzył taki klimat monotematyczny, więc może szkoda go rozbijać. Ale jeżeli możecie sobie później otworzyć ten drugi rozdział Zachariasza, to zwróćcie uwagę na słowa, które pojawiają się jakby w środku dzisiejszego naszego czytania, a te słowa, które każdy z was na pewno chce usłyszeć. Ale nie spoilerujemy.
No to na pewno motywuje do tego, żeby tam zajrzeć. Dwie rzeczy mnie bardzo dzisiaj uderzają w tym, w tym słowie. Takie dwie mm, związane z Bogiem. Jedna, gdzie jest Bóg, tam jest obfitość. Tam jest życie, jest, ale jest życie w obfitości. Nie? Kiedy Bóg coś robi, to robi tak no, na maksa. Jak Bóg błogosławi, to, to się przelewa. I jak gromadzi, to gromadzi narody. Nie? To gromadzi tak, że się nie są w stanie zmieścić. I druga rzecz, że Bóg jest źródłem bezpieczeństwa. Nie mury, nie? Ale On sam.
On sam jest bezpieczeństwem. Więc obfitość i bezpieczeństwo, to nasycenie, to zaspokojenie jest w Bogu i bezpieczeństwo jest w Bogu. I myślę sobie, że może te czasy jakoś bardzo się nie różnią od innych pod tym względem, bo to jest jakaś głęboka ludzka potrzeba i ta potrzeba bezpieczeństwa i ta potrzeba no, tego nasycenia, tak? Żeby się najeść, żeby nie być głodnym, żeby potrzeby były zaspokojone, nie tylko te fizjologiczne, ale w ogóle nasze potrzeby. Jedno i drugie jest w Bogu. Więc ja Ci, dobry Boże, dziękuję za to, że rzeczywiście niezależnie od tego, skąd przychodzimy, z jakiego, z jakiego, z jakiej historii, Ty nas gromadzisz w jeden lud. Nawet jeżeli pośród tych gromadzonych są tacy, którzy uważają się za bardziej wybranych od innych, to Ty jesteś tym, który gromadzi. Dziękuję Ci, Ojcze, za to, że kochasz swoje dzieci, że, że gromadzisz Twoje dzieci. Dziękuję Ci za to, że tam, gdzie Ty jesteś, tam jest miasto święte. Że tam, gdzie Ty jesteś, tam jest bezpieczeństwo. Tam, gdzie Ty jesteś, tam jest obfitość wszystkiego. Tam jest zaspokojenie wszystkich naszych potrzeb. I to zaspokojenie ponad miarę.
Błogosławię Cię, Boże, który otwierasz wszystkie przestrzenie, który, rozprze- który likwidujesz mury po to, żeby każdy się zmieścił. Błogosławię Cię, Boże, który sam to ogarniasz. Nie nasze struktury, nie nasze kategoryzacje. Błogosławię Cię, Boże, który wszystkich nas przygarniasz, to znaczy, że także ja się załapuję. Błogosławię Cię, Boże, za to, że pokazujesz nam dzisiaj, że możemy się cieszyć. Cieszyć i radować. <laughs> Ta duplikacja sugeruje, naprawdę możesz, możemy puścić klocki z zębów, nie napinać się i nie stresować. Panie, proszę Cię, żebyśmy tak na nasze mózgi mogli na bieżąco widzieć działania Twojej potęgi, Twoje działania asekuracyjne wobec nas. I błogosławię Cię, Boże, za te Twoje działania, które mogłam zobaczyć wczoraj, dzisiaj, za tą namacalność Twojej obecności. Dziękuję Ci, w ten sposób pozwalasz mi siebie widzieć tak bardzo realnie. Chwała Ci, Ojcze. Amen.
Amen.
Doświadczacie? Doświadczacie tego bezpieczeństwa i tego nasycenia, tego gromadzenia przez Boga? I w jaki sposób tego doświadczacie? Czy też może właśnie nie doświadczacie? Podzielcie się w komentarzach, jak wy przeżywacie to słowo, jak spotykacie, jakiego Boga spotykacie w tym, w tym dzisiejszym słowie i co odkryliście w tym słowie, którego tu dzisiaj nie ma, tak w wielkim nieobecnych wersetach, które są, które są pośrodku. Może kogoś z, z was to też natchnęło. Joanna, dzisiaj szybko nam poszło, więc y, mamy moment na to, żeby powiedzieć, co na you my god kropka p l w najbliższej przyszłości.
Tak, najpierw to jutro widzimy się z Dominiką Szczawińską, znaczy słyszymy się z Dominiką Szczawińską na kanałach.
Na kanałach Gościa Niedzielnego. Mhm.
Tak, natomiast w przyszłym tygodniu kontynuujemy, jeśli Pan Bóg da mi głos i zdrowie, to kontynuujemy Sofoniasza we wtorek, a w czwartek list do Rzymian. Zapraszamy bardzo serdecznie. Zapraszam też na wszystkie wydarzenia, które w międzyczasie mają miejsce. Jeśli jeszcze ktoś dzisiaj rano w sobotę słucha nas i jutro ma czas, to w Mistowie koło Warszawy spotykamy się na takim jednodniowym Bożym poruszeniu, żeby przyjąć tchnienie Jego ducha całym sobą, w doświadczeniu intelektu, emocji, uczuć, w takiej harmonii z całym naszym człowieczeństwem, żeby się w niego wsłuchać. Natomiast później, jak tylko macie, macie ochotę, zapraszam, żeby śledzić nasze oferty, tudzież zapowiadam, że widzimy się na Sylwestra, kto tylko może. Przepraszam, że tak to jakby ogłaszam, wiadomo, planujemy różne rzeczy, a zależy nam na tym, żebyśmy przestrzeń z Bogiem budowali na każdym kroku, zwłaszcza w tych, w tych życiowych momentach, gdzie czujemy, że to są te trudne momenty czasowe, że chcielibyśmy się do kogoś odezwać może, czy usłyszeć o Bogu tak, wzmocnić, jakby bardziej, lepiej go zobaczyć, bardziej namacalnie go zobaczyć. No to chcemy taką możliwość stwarzać.
Jeżeli chcecie, a jeszcze nie jesteście zapisani na tych listach związanych z wykładami, na kontakt małpa you my god kropka p l, żeby dostać link aktyw-, aktywujący tak, <laughs> do, do wykładów.
Tak.
Tam się zgłaszajcie i proszę was, kontakt małpa you my god kropka p l. Na Spiżarnię Wiary we wszystkich innych sprawach, ale na you my god kropka p l w tej, w tej sprawie. I też jeszcze dzisiaj w opisie znajdziecie też link do tego warszawskiego spotkania, więc jest jeszcze ostatnia szansa, żeby żeby tam zafunkcjonować.
Żeby, tak, żeby gadżetów była wystarczająca ilość, więc musicie zmieścić w takim czasie, dopóki w razie czego sklepu nie zamkną i zdążymy jeszcze dokupić jakby co.
A, widzicie. <laughs> Okej. Słuchajcie, jest sobota, więc niech to będzie cudowny weekend. Ci, co odpoczywają, dużo siły tym, którzy muszą pracować i wszystkim pięknej pogody i dużo zdrowia. I słuchajcie, niech Joanna w takim stanie, jakim jest dzisiaj, będzie dla was wyrzutem sumienia. Słabo się modlicie, nieskutecznie się modlicie, módlcie się więcej, żeby była zdrowa. No oczywiście ja mam czysto egoistyczną tutaj motywację, bo potrzebujemy zdrowej Joanny na, na spiżarni, ale w, oczywiście nie jest to jedyny powód, tak? Wszystkie wykłady i tak dalej, ale przede wszystkim, żeby sama Joanna no, dobrze się czuła, a nie musiała tutaj się biedna w tym, w tym stanie męczyć, więc naprawdę, jeżeli myśleliście, że i innych modlitwa wystarczy, nie, nie wystarczy, też, ty też się musisz modlić w tej sprawie.
Dziękuję.
Bóg czeka na twoją modlitwę.
<laughs> Dzięki. My zmieniamy świat, spotykając się z Bogiem. To jest przemiana taka, która płynie i dotyka wszystkich sfer naszego życia. Więc o to chodzi, prawda?
Tak, również zdrowia innych ludzi.
Tak, również zdrowia innych ludzi. Dokładnie.
Trzymajcie się z Bogiem. Dużo zdrowia. Pa.
Dzięki, z Bogiem. Do jutra.